Żelazne buciki, długa czeka droga, jak najdalej od Swarożyca, najdalej od Boga. Jak najdalej od Swarożyca, najdalej od Boga. Ślady stóp całować, blask słońca na ziemi. Nigdy w ciebie nie zwątpię, nic mej miłości nie zmieni. Nigdy w ciebie nie zwątpię, nic mej miłości nie zmieni. Zamiast bukietu kwiatów
No to będzie weselisko!
No to będzie weselisko, no to będzie weselisko. Patrzy w niebo, chcę ukochanego,
Tylko jego kocham.
To Bóg! On nawet nie wie, że istniejesz!
Tylko jego kocham!
Nie!
I oblubieńca ręki dostaniesz kostur, kostur na drogę, jako znak udręki.
Ratujcie moją córkę!
Dostaniesz kostur, kostur na drogę, jako znak udręki.
Człowiek człowiekowi bratem. Człowiek człowiekowi wilkiem. A Bóg nie zważa na to i odwraca się tyłkiem.
Tęsknię, ale nie żałuję.
Jesteś szczęśliwa? A, czy nie lepiej raz w życiu już nic nie zobaczyć, lecz miłość swą ujrzeć? Choć raz!
Jeden raz, jeden raz, jeden raz, jeden.
Jeden raz! Choć raz! Jeden raz!
Tato! Tato, wróciłam!
Precz stąd, bo psami poszczuję! Precz stąd, bo psami poszczuję!
Precz! Bo psami poszczuję!
Ale masz. Idź do swego dziecka.
Ja głupia! <laughs> Jak ja ci się odwdzięczę, piękna pani!
Znaleźć nie mogę, do niej, do niego pokażę drogę. Szuka miłego, znaleźć nie mogę. Wypiękniałaś, Sołnko, przez te wszystkie lata.
Tak długo wędrowała Sołnka w stronę słońca, że przeszła swoje życie aż do granic końca.
A teraz, kochani, do hulanek zapraszamy, a nie!
Będzie żyła po wsze czasy i na całym świecie została zaklęta w słońca pięknym kwiecie. Tak długo wędrowała Sołnka w stronę słońca, że przeszła swoje życie aż do granic końca. Będzie żyła po wsze czasy i na całym świecie została zaklęta w słońca pięknym kwiecie.